Wiem, że u was w Binance macie coś na kształt bankowego funduszu gwarancyjnego.
Tak, tak, można tak to do tego porównać. Faktycznie mamy fundusz SAFU. Jest to taka specjalnie utworzona rezerwa o wartości jednego miliarda dolarów. Ona jest utrzymywana w stablecoinach U S D C. E, I faktycznie to jest taki fundusz, który służy do e, sytuacji ekstremalnych, czyli faktycznie jak był bardzo duży e, krach po prostu na giełdzie, no doszłoby do jakiejś gwałtownej destabilizacji cen.
Mhm.
Jesteśmy wtedy w stanie, mamy to pokrycie w wysokości jednego miliarda dolarów, które pozwalałoby nam na pokrycie tej straty i przede wszystkim strat naszych użytkowników. Natomiast ponad to mamy inne zabezpieczenia aktywów naszych użytkowników i to jest przede wszystkim mechanizm pokrycia aktywów w stosunku jeden do jeden. To jest Proof of Reserve się nazywa i każdy użytkownik na naszej platformie jest w stanie sprawdzić, że jego aktywa są pokryte w stu procentach, a nawet czasami są nadzabezpieczone, czyli pokrywamy je nawet więcej niż w stu procentach.
Mhm.